Tym, czym ja się osobiście specjalizuję, to jest ten proces wdrożenia klienta w nasze narzędzia.
Przemek, czyli przedstawiciel firmy Fortum, który się nami opiekuje, jest najbardziej zorientowany w tym, co się dzieje i jest w stałym kontakcie wtedy, kiedy mógłby nam podpowiedzieć, że można by było podjąć jakieś działania dotyczące ceny energii.
Na przełomie poprzedniego roku naszą główną strategią był zakup na rynku bieżącym, na rynku spotowym, ale kiedy ceny zrównały się z wyceną terminową, stwierdziliśmy razem z klientką, że nie chcemy dalej ryzykować z zmiennością i zabezpieczyliśmy sobie najbliższe dwa kwartały w cenie stałej, co okazało się, biorąc pod uwagę ówczesne fundamenty, świetną decyzją, w wyniku czego klientka dzisiaj kupuje znacznie taniej od cen bieżących.
I Fortum daje takie możliwości ze względu na to, że pozwala na elastyczność dokonywania zakupów.